Cześć, witajcie wszyscy! Bardzo Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej randomowej gierce o nazwie L-I-F-E. Aż oplułem mikrofon, czyli Long Independent Fall Execution Simulator. Czyli jakby to przetłumaczyć tak bardzo prosto, bardzo, bardzo, bardzo prosto symulator spadania. Jednak coś czuję, że nie będzie to zwykły symulator. Tak więc, cóż, jedziemy, start game. Lecisz sobie, prawda, bocianek z dzieciątkiem, który ma, z czarnym dzieciątkiem, dobra, sorry, nie, nie bądźmy rasistami, odpina się paszek i cóż z naszym dzieciątkiem będzie? Okej, okay, słuchajcie, spadamy sobie, tak, tak to w Niemczech wygląda sobie, spadamy, tak, bang baby, yeah, i po prostu tak, musimy sobie zbierać mleczko, no to zbieramy to mleczko, tak, pięknie, ładnie zbieramy sobie mleczko, nie ma, nie ma żadnego problemu tutaj. I Ła, Ła, możemy latać góra-dół, możemy też zbierać lizaczki, bardzo fajne, słodziutkie lizaczki, Mmm miam po prostu super, wszystko co najlepsze dla naszego dziecioczka. Zbieramy wszystko, oczywiście nam tutaj, kurna, życie, nie, normalnie, niewyobrażalnie, o nie, wpadłem na noża, noży trzeba unikać, noże są złe, pamiętajcie, nie, nie ma co spadać na noże, bo to jest po prostu niebezpieczne i niezdrowe i... Najlepiej unikać noży tak, dlatego należy sobie tutaj balansujemy to jakieś kurwa widelce latają czy coś dobra. Hamburgera zjemy, a co? Niezbyt to zdrowe, ale niech będzie dobre żarło dla dzieciaka, niech będzie, dobra, będzie szybciej rósł. Jamburger, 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 jamburger. Aha socjalizę f... Do... Wow, what the fuck. O oh, lol, biedo mi strzelać się, Nie, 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 ja się tak nie bawię, no, że są złe. Dobra, dawaj, no. Koście się, kurna, dawaj, no. Okej, okay, balansujemy tutaj, pięknie, ładnie, pięknie, ładnie. Unik, unik, unik niczym w Matrixie. Yeah. Dobra, tędy. Wow, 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 Okej. Okay. Okay. Co to jest? New achievement. Kurna mam achievementa. Cześć, mój mały kolego. Zasłoniłem cię. Education time time. Dobra, zobaczmy co mamy tutaj. What the fuck? O, ale zarąbiste. To jest taka gierka, nie wiem czy kojarzycie w ogóle taką gierkę, takie takie właśnie taki bouncing. No, takie po prostu piłeczka taka, no. Ale zarąbiste. Ja, piernicze. Medicine, e, chemistry, ja, apitale jakiś o elektrotek elektroniko, coś tam, nieważne. Nie, czaszki złapałem, nie, czaszki mamy nie łapać się z tym idiotą. ja pierniczę. Dobra, łapiemy łówek, cokolwiek to jest. Art. Łapiemy myszkę, computing. Nie, czaszka nie. Dobra, odbijamy dalej, pięknie, ładnie, dobra, okej, okay, okej, okay, okej, okay. medicine. Hema, ziemia, Halucin. Nie złapałem tego, god damn it. Pięknie. Pyk, pyk, pyk! Okej, okay? żeby nam piłka nie spadła. No, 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 no. Bo, że i teraz będzie tak powoli lecić i w ty i w tamty. my się poczekamy. A! dobra! <laughs> Bo już na piłeczka to ja już się zacząłem martwić naprawdę tutaj, no. Jeszcze ostatnie! Come on Jest! Dobra, lecimy dalej! Akurat to czaszka była, no Dobra, lecimy dalej. Lalalala. La, la, la. Become a chemist Metal Transformation in is magic. F Fuck! Dobra, lecę dalej, nieważny nic! Yeah! Mr. White! <laughs> Achievement! What the fuck? Co to jest? Szczelam jakimiś kurna toksycznymi nożami. W ogóle po cholerę na tym przyjaciel, ja tego nie rozumiem. On nic nie robią, on się tylko pierdziela, no. Lecimy... Eee, strzelaj tu, no że to! Dobra, jep. Pięknie Co to jest? Au! You meet the girl Take care of her, dobra, poznaliśmy dziewczynę, musimy o nią zadbać, dobra, nie ma, nie ma, nie ma problemu. Patrz, słuchaj, musisz uważać na te probienie, tak, tu musisz uciekać, tak, tędy też musisz uciekać, tak. Choć tu, nie wychylaj mi się tu, kurna, kochani, bo to, to jest niebezpieczne, dobra. Wszystko będzie dobrze, ja pierniczę, apokalipsa, armagedon, kurna, tysiące statków leci. Dobra, nie łapię nic, pierdziele, muszę tylko, kurna, szczerze, ja pierni. Ja pierdzielę. what the fuck? Eee? Okej, okay, okej, okay. trochę tego się nazbierało, nie powiem, trochę tego jest, trochę za dużo bym nawet powiedział, pasek leci już ku końcowi, już jest niedaleko, już jest bardzo niedaleko, już tak naprawdę jesteśmy nam na, na finiszu, nie wiem co będzie końcówką tej gry, być może spadniemy, rozpierdzielimy się o, o podłogę po prostu, by zostaje z nas mokra plama, a może nie, może będzie happy end, zobaczymy. A, żyj, żyj, fuck, dobra, osłonię cię, jestem twoją tarczą, kochanie, jest! Achievement get, happy together i red coś tam. What the fuck. I teraz ja muszę przetrwać 50 parę sekund. Dobra, lecimy dalej, yeah. Mm. Dalej jestem niczym Mr. White. Wow, fucking hell. Dobra. O, dużo punktów zagrałem, już nie po 10, już 25. Dobra, dobra, nie dam się wypierdzielać. To prosta gra, nie ma co, to jest tak pro... Ja pierdzielę, yeah, fucking hell. What? Dobra. Dobra, zmieniam zdanie, to nie jest prosta gra. czekaj, tak tendy, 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 vendy. Dobra. What the fuck? Sześć punktów nie. Jeszcze ja tej nie Fuck. Fuck. Kurde. No. No. Koniec gry, Ja cały czas mam nadzieję, że będzie happy end. Come on. Jej, taki słodki. Dwa latka. jak Przesuniemy to kolejne. No. Cóż, to będzie na tyle. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej tego typu dziwnych, naprawdę dziwnych gierek, szczelcie łapkę w górę, bo napiszcie komentarz, może macie jakieś propozycje, jakie gry mógłbym nagrać. E, oczywiście link do tej gierki macie w opisie, bo jest to gierka przeglądarkowa, darmowa, więc każdy może sobie zagrać w tą jakże prześwietną grę symulator spadania po polsku jakby tak, dobra. Tak więc cóż, dzięki wam jeszcze raz, trzymajcie się i na razie. Dun, dun, dun. 爸爸。